Całego Zielonego Ładu. Żadnego napływu produktów rolno-spożywczych spoza terytorium Europy, chyba że czegoś nam brakuje. Wtedy możemy. Jeżeli nie, to musimy najpierw wykorzystać to, co mamy wewnątrz. Musimy pilnować i bronić swojego. A jeżeli, a ponadto, my jako Polska dzisiaj nie jesteśmy suwerenni. Nasi politycy nic nie mogą. Przepraszam, to gdzie my jesteśmy? Oni się podtykają Brukselą. Jeżeli my jesteśmy w Brukseli, to powinniśmy być równym graczem. Jeżeli my mamy tylko wykonywać ich rozkazy, to ja uważam, że powinniśmy tej instytucji powiedzieć dziękuję. Dziękuję dlatego, bo zobaczcie, do czego oni nas prowadzą. Zakazują nam produkować. Płacimy sześćdziesiąt procent za emisję C O dwa do Unii Europejskiej. Sponsorujemy elity. Pomyślcie sobie, w każdym produkcie jest energia, jest paliwo. sześćdziesiąt procent idzie komuś w kapcie, to jest legalny haracz. Zabierają nam haracz. To jest legalna mafia. Czy wy się na to godzicie? Ja też się nie godzę. Nie godzę się również na to, żeby prać nam mózgi w telewizji. Żeby prać to, co oni chcą. Sprzedają nam pseudoekologię. To z ekologią nie ma nic wspólnego. Mówią nam, że rolnictwo jest strasznie szkodliwe. Ja pochodzę z Zielonych Płuc Polski, z województwa podlaskiego. Teren najbardziej rolniczy i leśny. U nas jest najlepsze powietrze, a oni mówią, że my ich trujemy. My nie trujemy. My te wszystkie uprawy, ta czterometrowa kukurydza, te buraki, ta trawa, która jest koszona trzy razy, to jest twój zielonej masy. Ta zielona masa produkuje tlen. Fotosynteza. Zapraszam do podstawówki tych pseudoekologów, którzy tego nie rozumieją. Ponadto dzisiaj nie możemy się zgodzić na żadne ustępstwo. Oni nas ćwiczą. Biorą nas na przetrzymanie. Dobra, kończę. Biorą nas przetrzymanie. Pamiętajcie, że jesteśmy silni tylko razem i nie pozwólmy się sprzedać za ochłapy. Wszystkie postulaty, a więc zablokowanie granicy tej całej Unii Europejskiej, żadnego wpływu, troska o własne rolnictwo, jak nie, to do widzenia. Bo ja mam gdzieś ideologię L G B T, pranie mózgu pseudoekologią i pamiętajcie, patriotyzm lokalny. Kupujemy w polskich sklepach polskie produkty, najlepiej bezpośrednio od rolnika. Zdrowia i wolności. I pamiętajcie, tej wojny nie wygramy własnymi rękoma. Mamy jeszcze Boga. Módlcie się, ogłoście post i walczmy, bo bez tego przegramy. Z Panem Bogiem, rodacy, jadę doić krowy.